Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
O.
Kurwa. Dobra, muszę iść po drugie.
Pokaż.
Fat fingers, kurwa.
Kole.
Co kurwa, lej tę colę i streszczaj się, silnemu chce się pić, a jak nie kurwa, to tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała.
Ty, lej tę colę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, sześć, pięć, siedem, osiem.
Lej te kurwa kole.
Witamy Was, moi drodzy, ze studia imienia Ariany Grande. Dzisiaj będziemy pić.
Kole, głównie wiadomo kola i tutaj napoje o smaku coli. Chcemy stawić czoło szarej rzeczywistości tymi kolorowymi napojami, ale zrobimy sobie dzisiaj taki ulany teścik, blind teścik.
Tak, dawno coli nie piliśmy. Tak.
Blind teścik,
Blind to znaczy, że nie będziemy widzieć tego.
tak, która kola jest dobra, a która jest niedobra. I która nam smakuje, która nie smakuje.
Znaczy, która nam smakuje, a która nie.
Nie będziemy tu prowadzić śledztwa, która to jest Coca-Cola, która to jest Pepsi, która to jest Hoop Cola, Freeway, bo my się na tym nie znamy.
Bo my się na tym nie znamy. My powiemy wam, co nam smakuje, a co nam nie smakuje.
No tak jak z Monsterami sobie zrobimy, po prostu to, co nam smakowało, będziemy sobie oceniać.
Tak. Będziemy mieli notatki, będziemy sobie zapisywać, co nam się podobało w danym egzemplarzu, co nam się nie podobało. Nie ma na co czekać, trzeba uciekać. Możemy przystąpić do tak zwanej degustacji, tak zwanej testu leptycznego.
Właściwej. Pachnie, powiem ci tak, taka łuna się unosi, no po prostu tak.
Proszę cię, Michale, jedyneczka. No czuję taki aerozol trochę.
Czy wąchamy to, czy po prostu pijemy?
Ja to robię wszystko. Pachnie kolą. Zapach przyjemny.
Zapach przyjemny.
Nagazowanie dobre.
Taki kolor trochę przeźroczysty. Nie.
Ale nie jest taki ultra czarny.
Nie jest to takie słodkie.
Nie, jest okej. Ja wypiłem wszystko, jest nawet niezłe. To było dobre.
Nie było takie, nie było ulepkiem takim słodkim. Numer 2.
Poczekaj, to jest dwójka?
Pachnie tak owocowo.
O, pachnie. Zapach to jest po prostu chemia. Nie no, proszę cię, jak to pachnie. To pachnie jak trochę landrynkami przecież to.
Znaczy tak, to może widziało kiedyś kolę, ale w Teleexpressie.
Ale to chyba obok na półce.
O, Jacek.
Uwaga. Czy w smaku tutaj to zdecydowanie cukier przebija? Piszę tak, nie, nie, nie. Dziękuję. No dobra, trójeczka, no.
Trójeczka.
Lordzie, no ale ten zdrówko. <laughs> Za tych, co na morzu.
To może coś pod tą kolę?
No. To klasycznie. Klasyk taki według mnie.
No właśnie nie.
U mnie to tak klasycznie.
Nie wiem, już te smaki się <laughs> zlały po tych dwóch.
Według mnie dobra proporcja.
Przez chwilę byłbym w stanie zaryzykować stwierdzenia, że to jest Pepsi, ale...
A mi się wydaje bardziej, że to jest cola. Nie, to nie jest cola.
<laughs> Nie.
To jest Lugola!
To nie jest cola! To nie jest cola. Powiem szczerze, ja po dzisiejszym nagraniu to ja będę miał po prostu wstręt do coli. Ja będę musiał... Boguś, jakbyś była tak szczodra i wyniosła, to dziękujemy ci.
Numer 4.
No zdrówko najpierw, no. <laughs> Michaś, najlepszego. Orzesz, kur. Niedobre. Mocno cukrowe. Trochę kawowe nawet.
No nie, ja bym miał strzelać, to to jest cola.
Przesłodzone dla mnie.
Nie no, jakąś wodą musimy to przepijać, bo mi się to zlewa. Weź Spielberg, daj jakąś wodę.
Ciężko, no.
Kurwa.
Nie wiedziałem, że te testy będą aż tak ciężkie, no.
Przepraszam.
To nie jest... Kurw.
Chyba nie jest cola jednak.
Number 5. Mambo number 5. Zapach nieprawdziwy. <laughs> Bardzo słodki, bardzo chemiczny. Co to jest? Czuć plastikiem trochę, nie?
No, przez te kubki pewnie. Jest gazowane, ale...
Jest mocno gazowany, ale mocno... Nie przypomina coli. Nie przypomina mi to coli. Znaczy my mamy jakieś takie ubezpieczenie na życie, że jakbyśmy na przykład podczas ulanych testów, nie wiem, zemdleli, to będzie za szpital zwrot?
O, słodkie.
Mocne.
To może być Pepsi.
Dla mnie to może być cola. Tak, to dla mnie to jest cola. Mhm. Jestem pewny. Dobra, ja sobie teraz... Napiszmy sobie, Lordzie, teraz swoje takie miejsca.
Przemyślenia.
No dobra, mamy swoje pierwsze przemyślenia. Od razu trzeba zaznaczyć jedno, że to nie było łatwe zadanie i też, żebyście mieli jasność. Nie chodziło nam o to, żeby znaleźć brata bliźniaka prawdziwej Coca-Coli. Chodziło nam o to, żeby wskazać, które z tych sześciu zaprezentowanych napojów według nas są smaczne, a które nie są.
Testujemy i oceniamy to, co nam najbardziej smakuje, bez względu na to, czy to jest to, czy tamto. No te smaki też no, są dość do siebie podobne. To nie jest taka kwestia była tak jak w Monsterach, że ten był o smaku takim, ten o takim, ten o takim, tak?
Tak.
Wszystkie te napoje były w takiej samej temperaturze. No i naprawdę było to trudne zadanie, tak jak powiedziałeś.
Trudne.
Miejsce ostatnie, tak? O, zaczynamy od ostatniego.
Tak, miejsce szóste. Ja sobie zaznaczyłem dwie propozycje na miejsce szóste. Ewidentnie odchodzący najdalej.
Tak, u mnie też to jest piąta pozycja, tak?
Piątka.
Tak, u mnie piątka też wjechała na ostatnie miejsce. Jako napój, który ma mieć jakąś charakterystykę Coca-Coli, ten jakoś mi tak najmniej podchodzi.
No, zdecydowanie był najdalej od smaku coli.
Co tam mamy? Top Cola.
To jest Top Cola z Netto.
Napój gazowany o smaku coli, 500 ml. Barwniki karmel.
Amoniakalno-siarczanowy, no to siarczany było czuć. Większość butelek, które kupiłem, to były dwulitrowe. W Netto nie było tej klasycznej dwulitrowej Top Coli, więc już chyba zeszła z partii, chyba była dobra. Nie, powiem wam jedno.
Znaczy,
To nie jest dobry produkt.
dobry, no mi osobiście on z tych pozostałych, z tych, które mieliśmy tutaj do dyspozycji, po prostu najmniej smakował. Z tej szóstki moim zdaniem wypadło najgorzej.
Za półlitrową kolę, Top Colę, w Netto płacimy 99 groszy, czyli za 4 wychodzi jakieś tam niecałe Niecałe 4 zł.
Aha. No jest to napój o smaku coli, nie jest to Coca-Cola, tylko jest to cola po prostu, więc...
Tak, jest to marka dedykowana netto, wyprodukowaną specjalnie dla tego dyskontu.
Tak, ale mówię, jak za taki słodki napój za 90 groszy to 99, tak? Czy 90?
Tak, 99.
To nie jest najgorzej.
Nie za wysoko, dwójeczka u mnie była. Zapach chemiczny, chemia spożywcza, cukier i też zastrzeżenia miałem do, już wam mówię do którego numeru, do czwórki. Niedobre, mocno cukrowe, kawowe mocno i przesłodzone.
Ja z kolei między dwójką a trójką.
Chyba dwójka, Lord. No. Zapach był taki.
Nie, ja miałem tutaj, że dziwny smak, ale nie wiem, czy to wynikało z tego też, że wcześniej piliśmy jeden napój, żeśmy nie przepłukali gardziołek.
To piąte miejsce, moi drodzy, leci do numeru 2. Cora Original z Biedronki. Jest kofeina.
Też 2-3 dni na spożycie.
No wiadomo.
Jest taka standardowa kola biedronkowa.
Cena za 2 litry 2,15.
Mhm. Umówmy się, szału nie ma.
Ale tak jak tutaj pisaliśmy, no nie olśniła nas zupełnie ta kola.
Tak. No nie.
Miejsce czwarte proponuję numer 4. Niedobre, mocno cukrowe, kawowe, przesłodzone.
Czwórka? Mi czwórka akurat w miarę jakoś mimo wszystko pasowała. Bo ty co, który typujesz?
Ja teraz na miejsce czwarte proponuję czwórkę. Nie smakowała mi ta czwórka, naprawdę.
Nie, mi czwórka bardziej. U mnie czwórka tak naprawdę jest na topie.
U mnie trójka w głowie mam ją na trzecim miejscu, tak sobie tutaj roboczo napisałem. Wchodzimy, że tak powiem, już w tą grupę, która te dwie rzeczywiście były na nie, ale tutaj ja już jestem bardziej na tak, jeśli chodzi o te kolejne pozycje. No to dajemy czwarte miejsce dla trójki.
Dobrze. Nie wiem, co to może być. Nie mam zielonego pojęcia.
Ja sobie zapisałem, że to mógł być Freeway. Hoop Cola.
Hop Cola. O proszę, ja zakładałem, że to nie będzie Hop Cola.
Okej, no to widzicie. Kwiecień 2021.
Cola.
Klasyczny posmak, dobra proporcja cukru.
Ile to kosztuje?
Miejsce czwarte, ale za 2 litry 3,49.
Średnia półka.
Tak, to już jest taki średnia półka i powiem wam, że wprawdzie daliśmy to tutaj na miejscu czwartym, ale oczywiście musieliśmy dojść tutaj z Lordem do jakiegoś konsensusu, żeby tę pozycję ustawić, ale ja mam pozytywny odbiór tej Hop Coli. Podium. Zaczynamy podium. Według mnie czwórka nie może być wyżej, bo tu jest mocno kawowa, nawet tutaj napisałem, że trochę przesłodzona.
Znaczy to już jest podium.
To już jest podium, tak.
Teraz rozmawiamy o podium. Dla mnie ta kola czwórka nie była zła.
Miejsce trzecie, czwórka. Co to jest czwórka?
Freeway to...
Freeway, tak?
Ty, ale powiem ci, że całkiem mówiłeś, że jest nowa receptura i okej, jest to miejsce trzecie, natomiast
Tak. Napój gazowany o smaku coli, nowa receptura. Nie wiem, kiedy się zmieniła receptura. Ten Freeway jest interesujący. Miejsce trzecie.
ten smak jakoś najbardziej mi chyba podchodził.
Chyba jednak patrzę sobie na paragony, bo cena jest identyczna jak za kolę z Biedronki. Za 2 litry 2 zł 15 groszy.
To jest dobra cena moim zdaniem, bardzo dobra. Jakość do ceny moim zdaniem jest okej. No nie jestem kimś, kto wypija, bo znamy ludzi, którzy potrafią wypić 2-litrową butelkę coli dziennie.
O!
Siema Spielberg.
Cześć, cześć, cześć. Nie no, 2,15 to jest dobra proporcja za to.
Tak.
Stawiam pierwsze i drugie miejsce.
Pierwsze i drugie miejsce.
Dwa najbardziej znane brandy.
I one u mnie od początku były wysoko. Dla mnie chyba ta szóstka wypadła chyba najlepiej.
To szóstka dobre, mocne, napisałem sobie i dla mnie to jest cola.
Dla mnie szóstka też to jest cola, a jedynka, która jest trochę mniej słodsza, tej słodyczy mniej czuć, to wydaje mi się może być Pepsi.
Tak. Być Pepsi.
Nie, dla mnie na drugim miejscu, jeżeli już jesteśmy taki ścisła walka, zaznaczyłem sobie, że ta jedynka jest mniej słodsza, ale że smak jest ok, bąbelki są też mówiliśmy sobie ok.
Tak.
I wydaje mi się, że to jest właśnie Pepsi.
Również przychylam się. Dla mnie jedynka miejsce drugie i szóstka miejsce pierwsze.
I teraz chwila prawdy.
And the winner is... Dobrze trafiliśmy.
Dobrze trafiliśmy, tak?
Tak, no.
A, czyli Pepsi jest numer 2, a numer 1 cola. I kurczę, jestem w sumie trochę mimo wszystko zaskoczony, że jednak nie wiem, czy kierowaliśmy się jakoś podświadomie tym, że jednak szukaliśmy tego smaku, który będzie tym bratem bliźniakiem Freeway Cola.
I pozycja numer 6.
Całkiem spoko jak dla mnie, naprawdę.
Tak.
Tutaj te produkty, no wiadomo, to są znane produkty od lat. No jak się okazuje, nawet nasze chamskie podniebienia potrafią rozróżnić, co jest Pepsi, co jest kolą. No ale są takie charakterystyczne rzeczy. Właśnie Pepsi mi się wydaje tym napojem takim mniej trochę słodszym, tej słodyczy tak nie czuć. Z kolei cola no ma ten wyrazisty smak, dobry smak.
Co do ceny Coca-Cola, ta, która zdobyła u nas miejsce pierwsze, za 2 litry 4,99, a Pepsi miejsce drugie w naszym rankingu, 10 groszy mniej, 4,89 za 2 litry. W środku zwycięzca, miejsce drugie i miejsce trzecie.
I miejsce trzecie.
Na miejscu czwartym, miejsce piąte Biedronkowa, czyli Cola Original.
Hoop Cola. Biedronka, czyli original.
Najsłabsze w tym zestawieniu to jest Top Cola z Netto.
Poszło nam w miarę sprawnie, ale to był trudny test.
Tak.
To był trudny, trudny test, bo bardzo zbliżone smaki. Przeżyliśmy, brzuchy nas chyba nie będą bolały, bo ty to żeś trochę popił tej coli, chłopaku.
No, <laughs> moje wnętrzności są przygotowane na takie rzeczy.
No tak, no. Idzie lato, idzie grill, coś musi się pojawić na stole, więc tutaj miejmy nadzieję, że też wam jakoś pomoże ułatwić wybór tego, jakiego rodzaju napój ma być na stole.
Czy to grillowych, czy... Dokładnie. Oglądajcie kolejne nasze produkcje, pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o subach i pamiętajcie, że możecie zostać patronami naszego kanału. Ruszył niedawno Patronite i już sporo osób wspiera i rozwija nasz kanał razem z nami.
Ola, Manola plus Coca-Cola. Strzeliłem gola w rytm rock'n'rolla. Ola i cola.
I Ola, i Kola. Zrobimy babola. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiamy Was gorąco.
Cześć!
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?